<clears throat> Wiecie co? Dzisiaj chcę kontynuować ten temat, który wczoraj zacząłem, żeby nie zapomnieć myśli, które, które dla mnie takie ważne są. Pamiętacie, wczoraj mówiliśmy o wersetach z Psalmu dwadzieścia pięć czternaście, Przysłów trzy trzydzieści dwa, że u Jehowy są zażyłe stosunki, jak mówi ten przekład Nowego Świata z dwa tysiące dwunastego roku. U Jehowy są zażyłe stosunki z Jego sługami i te zażyłe stosunki są indywidualne z każdym. I proroctwo Izajasza trzydzieści dwadzieścia mówi, że oprócz tego, że Bóg dla nas jest przyjacielem i rodzicem, ojcem, On jest jeszcze i nauczycielem i w różny sposób nas uczy. <clears throat> Uczy w, uczy w indywidualny sposób, bo, bo zażyłe stosunki z Nim są indywidualne u każdego. No, z każdym swoim e, sługą. E, no właśnie. E, I wiecie co, tutaj sobie przypomniałem e, taki werset z Hebrajczyków, piąty rozdział, werset siódmy. W związku z tym tematem. Przypomniałem sobie, tutaj powiedziane jest, kiedy Chrystus żył na ziemi, z głośnymi okrzykami i ze łzami zanosił błagania oraz gorące prośby do tego, który mógł go wybawić od śmierci. I ze względu na swoją bojaźń wobec Boga został wysłuchany. <laughs> To jest ciekawe. Wiecie co, to jest ciekawe, bo jeżeli tutaj klikniecie te, te różne odnośniki, to zauważycie, że Biblia odsyła was do, do tego, no, kiedy Jezus z głośnymi okrzykami i ze łzami zanosił błagania do Boga. Przed swoją śmiercią w Getsemanie, gdy tam się modlił i mówił, jeżeli to tylko możliwe, to niech minie ta czasza mnie. Jezus nie chciał umrzeć, a tym bardziej nie chciał umrzeć jako bluźnierca. I tutaj powiedziane, że on się o to modlił, modlił się do tego, kto mógł go wybawić od śmierci, to znaczy, że modlił się o wybawienie z takiej, od takiej śmierci. <laughs> I powiedziane, że został wysłuchany. <laughs> Został wysłuchany, ale przecież umarł jako bluźnierca. To jak został wysłuchany? <laughs> No właśnie, tutaj kontynuacja tego tematu jest, że u Jehowy są takie osobiste stosunki z każdym swoim sługą, czy tam dzieckiem. I tu przypomniało mi się, przypomniał mi się takie, tak, taka, takie wydarzenie.
Z Nataszenką służyliśmy w Kazachstanie w, w biurze. I był taki okres, że potrzeba, potrzebne były wizy. Każdy rok, czasami każde sześć miesięcy potrzeba było nową wizę, żeby w Kazachstanie być. I czasami, żeby robić te wizy, jeździliśmy do Kyrgyzstanu, do Biszkeku. Tam nie trzeba było wizy. Wyjeżdżaliśmy, po prostu robiliśmy wizę, wracaliśmy. A czasami wiązaliśmy to wszystko z urlopem. Jechaliśmy na urlop do Polski i tam w czasie urlopu robiliśmy sobie wizę. I tak jednego razu pojechaliśmy do Polski robić wizę i <laughs> daliśmy dokumenty. Nataszenka otrzymała wizę, a ja nie. U mnie zawsze były problemy z przekraczaniem granicy w Kazachstan. <laughs> Było, było tak, że jak tam przylatywaliśmy na przykład, e, no przylatywaliśmy do Kazachstanu i Nataszenka dawała paszport, ona przechodziła od razu, a mój paszport ja dawałem i tam ten oficer, czy tam żołnierz, który sprawdzał, patrzy, patrzy, porównuje coś tam z komputerem, potem gdzieś dzwoni, potem do niego przychodzi jakiś inny tam oficer, potem mówią, proszę poczekać. <laughs> Ja czekam trzydzieści czterdzieści minut. Nataszenka już bagaże nasze odbierała i czekała i ja tylko potem dawali mi dokumenty i mówili, no możecie, można przechodzić. <laughs> Tak było. I właśnie któregoś razu nie dostałem wizy. <clears throat> Coś tam gdzieś tam było zapisane u mnie. I jak nie dostaliśmy wizy, taki stres przeżyłem. Nie wiem dlaczego nawet tak bardzo chcieliśmy wrócić do tej naszej służby, do Kazachstanu. Tak kochaliśmy tą służbę. I taki stres przeżyłem, że, że nie będziemy mogli wrócić, że <laughs> wiecie co, kamień mi z nerki wyszedł. No ja te kamienie rodziłem, nie tak jak dzieci, bo dzieci tyle nie urodzisz, ja je rodziłem jak grzyby. <laughs> Wcześniej było tak, że każdego roku te kamienie rodziłem. Jak pierwszy raz rodziłem kamień, to myślałem, że umrę. To taki ból i z przodu, i z tyłu, i wymioty. A potem zrozumiałem, że z tego powodu się nie umiera tak lekko i, i te kamienie po prostu rodziłem. I teraz właśnie nie, nie dostałem wizy, o co się modliliśmy, żeby tą wizę dostać. A ja nie dostałem. I ten kamień wyszedł, taki ból. I z, on wyszedł z nerki i został tam w tym, w tej rurce. <laughs> No wiecie, tej rurce, która tam prowadzi do dołu. <laughs> No i e, no właśnie, i taki stres, i ten ból. I jedyne, co przyszło nam do głowy, to e, chcieliśmy wrócić do Kazachstanu i jedyne, co przyszło do głowy, to, że teraz, jak ja nie dostałem wizy, to trzeba polecieć do Biszkeku, kupić i nowy bilet, nie do Almaty, a do Biszkeku. I w Biszkeku znowu złożyć dokumenty, żeby wizę dostać. No to taka jeszcze jedna próba, taka konwulsja.
I ja y, przed końcem urlopu, tam chyba na tydzień kupiłem bilet, poleciałem do Biszkeku z tym bólem. A, <laughs> żeby do Biszkeku jeszcze lecieć, to... <laughs> Oj, żeby do Biszkeku lecieć, to wiecie co trzeba było. No właśnie, jakoś tam po drodze, żeby nie, nie, nie upaść. Poszedłem do lekarza w Polsce i mówię tam, <laughs> kobieta była, <laughs> i mówię, tu mi ten kamień wyszedł. No to widać, różne są oznaki tego, że kamień. I mówię, trzeba mi z bólem się, się poradzić. I <laughs> ona mówi, pan jest głupi. <laughs> Pan jest głupi, w takim stanie pan chce lecieć <laughs> i tak dalej. Ja mówię, że no to już jest jakby zdecydowane, że ja lecę. Tylko z, chciałbym, żeby pani pomogła mi z bólem się, się poradzić. <laughs> I ona mówi, no dobrze, <laughs> dam panu to, co mi pomaga, gdy mnie silnie boli. I dała mi te jakieś czopki. I wiecie co, wiecie co te czopki tak, takie były, że wiecie, jak gdzie się czopki stosuje w innym miejscu niż język, nie? Jak pierwszy raz zastosowałem, to na języku poczułem, że mi zdrętwiał. <laughs> Bólu żadnego. I poleciałem tam, sobie pomagałem w, w czasie podróży kilka razy, bo to trzeba i do, na lotnisko dojechać prawie cztery godziny i lecieć. Tam cztery i pół chyba się leciało, czy tam pięć i pół. I potem trzeba. No i, i okazałem się w biurze w Biszkeku. Z tym bólem zdaliśmy dokumenty tam i wiecie co, wtedy się modliłem o pomocy i, i bałem się modlitwy, bo właśnie pamiętałem, że jak o coś się pomodlisz, to no ja jak o coś się pomodlę, to, to będzie zupełnie inaczej niż e, proszę. I modliłem się o wizę, żeby dostać w Polsce, nie dostałem i teraz znowu myślę sobie, modlić się o tą wizę w Kirgistanie, czy lepiej nie, a czy modlić się, żeby mnie nie bolało. A strach taki ogarnia, bo myślę sobie, będzie zupełnie inaczej niż poproszę. I yy, <laughs> jak te czopki się skończyły, to, to potem w nocy nie mogłem spać i zadzwoniłem tam w biurze do takiego brata, <laughs> Przemek ma na imię. I jego poprosiłem o pomoc, on kogoś poprosił, żeby pojechał do apteki. Kupili takie e, zastrzyki Spasmobriu, takie przeciwbólowe. <clears throat> I on w nocy przyszedł, jak tak ktoś kupił te zastrzyki, on przyszedł do mnie, tam, no tam, ja mówię, weź, no zrób mi ten zastrzyk. I on mówi, ja zrobię. I ja mówię, a wiesz jak? Ja mówię, trzeba podzielić tą, ten pół etat na, na cztery. No i nie zdążyłem powiedzieć, on mówi, wiem. <laughs> A tam trzeba podzielić na cztery i wybrać górną część. <laughs> A on podzielił na cztery i wetknął mi w środek tego krzyżyka. Takiego zastrzyku bolącego nigdy w życiu nie miałem.
Tam chyba nawet zapłakałem. No i, e, i czułem się w ogóle niesłyszany i nie, i nielubiany, i niepotrzebny. I potem Nataszeńka przyjechała za tydzień. Jej, jej bilet był do Almaty, przy, przyleciała do Almaty, przyjechała tam kilka godzin, chyba pięć godzin do Biszkeku. I pozwo- pozwolono jej tam być ze mną. Ktoś nas zapoznał z taką naszą siostrą, Wiera. Nazywaliśmy ją babka Wierka. <laughs> Tak po prostu, bo Wiera robiła taki mnogokanałowy masaż i ktoś nas zapoznał z nią i ona masażem na plecach. Ciekawe, że na plecach masażem yy, zrobiła tak, że mnie nie bolało i ten kamień urodziłem bez bólu. I poznaliśmy jeszcze mnóstwo fajnych ludzi. Tam w biurze i nie tylko w biurze. Mieliśmy... Otrzymałem wizę do Kazachstanu. Wróciliśmy jeszcze kilka lat, służyliśmy w Kazachstanie. I wiecie co, ja wtedy nie zwróciłem na to uwagi. <clears throat> Nataszeńka jakoś to pamiętała i ona to kilka razy podkreśliła, no, że czy zauważyłeś, Marian, że, że te złe jakby samo po sobie wydarzenie, te, te nie ma wizy, kamień, obróciło się w coś takiego bardzo fajnego. Przyniosło nam w życiu bardzo wiele fajnych przeżyć, które pamiętamy do dzisiaj. I to mi się związało z tą zażyłą więzią. Wiecie co, u, u Jehowy jest zażyła więź ze swoimi sługami. Komuś on może cuda robić, yy, no, o których ja też tak słyszałem. <laughs> Różni ludzie mi opowiadali o tym, co z nimi było. Jedna siostra mi opowiadała w Kaskielenie, jak ona upadła zimą, rękę złamała i <laughs> a tam miała dzieci, sama wychowywała i mówi, tak usiadłam, tą rękę trzymałam i pomodliłam się do Boga, żeby ta ręka nie okazała się złamana. I no ładna, i tam się okazało wszystko cudem. I potem ona do mnie mówi, ty, Marian, pewnie masz dużo przeżyć w swoim życiu takich. <laughs> I ja nie miałem odwagi jej powiedzieć, że u mnie to wiesz co jest inaczej. <clears throat> No, ale Nataszeńka to wszystko pamiętała jakoś właśnie. I ona potem mówi, że słuchaj, widzisz, jak Jehowa troszczy się o ciebie inaczej niż ty oczywiście prosisz, ale, ale troska jest. Ja wtedy jeszcze tego nie zrozumiałem, zrozumiałem to później. Ale to dzisiaj mi się wiąże właśnie z tym wersetem z Hebrajczyków pięć siedem. Jezus y, zanosił błagania i gorące prośby, żeby nie umrzeć jako bluźnierca. I Hebrajczyków pięć siedem mówi, że był wysłuchany, <laughs> chociaż umarł jako bluźnierca. To jak był wysłuchany?
Inaczej był wysłuchany. Jehowa pomógł jemu znieść tą śmierć jako bluźnierca. Tam jego brat przyszedł, anioł rozmawiał z nim. Nie wiemy o czym, ale to było ważne. I został wysłuchany, bo to wszystko nie przyniosło jemu szkody, to co przeżył. A na odwrót było, okazało się korzystnym. I teraz, no właśnie, ja teraz tak to wszystko związałem sobie, że możemy o czymś prosić i nawet ze łzami i tak dalej. Jeden, dla jednego człowieka będzie jakieś cudo. Nawet ręka jemu cudownie się zrośnie, albo motocykl się zatrzyma <laughs> i się zepsuje i się naprawi i tak dalej. U drugiego człowieka nie będzie nic takiego, bo inaczej Bóg reaguje na jego prośby, bo to są osobiste stosunki, które niemożliwe jest powtórzyć. I tam jest tyle detali, które mają wpływ na to, jak Jehowa postąpi w danej sytuacji z danym człowiekiem. Dlatego wiecie co? No właśnie, nie obrażajcie się zbyt szybko, jeżeli coś nie idzie tak w życiu. Nie obrażajcie się na Boga. To jest proces wychowania, to jest edukacja. To są, to są zażyłe stosunki. No. I wtedy, <laughs> jeszcze wtedy w Biszkeku, wiecie co, ja nie, <laughs> nie nauczyłem się. Wtedy jeszcze powtarzałem tą myśl, że jeżeli ktoś poprosił, że Marian, może się pomodlisz, to ja powtarzałem tą myśl, nie, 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 <laughs> jeżeli chcesz, żebym ja się pomodlił, to na pewno tak nie będzie. Poproś kogoś innego. Wtedy jeszcze tego nie zrozumiałem, ale proces szedł i wiecie co, było jeszcze kilka wydarzeń, które mi pomogły to wszystko rozwiązać, rozwikłać i zrozumieć. I mam nadzieję, że wkrótce opowiem jeszcze w trzeciej części, opowiem jeszcze Wam takie wydarzenie, które postawiło, prawie postawiło wszystko na swoje miejsce. No, <laughs> fajne <laughs> wspomnienie. Dzisiaj ten Biszkek i ten kamień. <laughs> A to jeszcze nie wszystko, <laughs> co było z tym kamieniem w raju, jak, jeżeli się spotkamy, jeżeli ja tam będę i wy, to opowiem wam, jak <laughs> w Biszkeku jeszcze do lekarzy chodziłem. Przed babką Wierką do lekarzy chodziłem, żeby z tym kamieniem sobie poradzić. <laughs> Co tam było? To taka tragikomedia. No dobrze, mam nadzieję, że wam się przyda.